Przez długi czas śledziliście Państwo perypetie Soni, jej starania o serce Janka. Mm, wiem, że ta relacja ma wielu fanów, włączając w to mnie, ale nadchodzi taki moment, kiedy moja bohaterka mówi dość, miarka się przebrała.
Gdybyś potrzebowała pomocy przy myciu pleców, to ja chętnie.
Obejdzie się.
Janek podejrzewa, że zachowanie Soni może być pewną taktyką. Natomiast z drugiej strony, po tak długim czasie walki o Janka, Sonia może mieć tego wszystkiego już serdecznie dosyć.
Ty jesteś specem od chorej, nieszczęśliwej i niespełnionej miłości. Kobiety lubią mieć poczucie wyjątkowości. Janek tego poczucia Soni nie gwarantował, więc Sonia musi myśleć o sobie w tej sytuacji.
Doskonale rozumiem Sonię. Myślę, że kobiety mają swój honor, jakąś dumę, ale może tak naprawdę Sonia robi to specjalnie. Na pewno działa na mężczyzn, kiedy kobieta staje się niedostępną.
Bo my faceci faktycznie nie lubimy zbytnio, jak kobiety o nas zabiegają, bo my nie możemy się wykazać. A jak widzimy, że kobieta odrzuca nas, to my wtedy czujemy, że tak powiem, krew. No więc myślę, że tu Janek zobaczył, że Sonia już sobie odpuściła, no i teraz stwierdził, że musi o nią powalczyć, postarać się. No i próbuje.
To na przeprosiny. W tym momencie w Janku coś się obudziło, taki żal i troszkę takie uczucie przegranej. Nie wiem, co zrobiłem nie tak. Dlaczego mnie od wczoraj unikasz? Zaczyna się orientować, że może stracić coś bardzo ważnego.
A co to jest Dzień Dobroci? Dla...
Nie daj spokój.
Janek zaczyna okazywać większe zainteresowanie, staje się bardziej czuły na potrzeby Soni. Sonia y, przygląda się temu z uwagą. Na pewno zachowanie Janka bardzo ją cieszy i buduje ją jako kobietę. Natomiast wydaje mi się, że, że tutaj będzie problem z, z odbudowaniem tego zaufania.
Wieczór jeszcze młody, myślałem, że posiedzimy, pogadamy, napijemy się wina.
Wiesz co, może, może innym razem. Pozostaje pytanie, co e, przeważy szale. Czy to będzie miłość, czy to będzie lęk przed kolejnym zranieniem?
Proszę, randka.
Wiesz, to będzie jedna wielka porażka.
Gdyby Rafał faktycznie zauważył to, że Janek ciągle rani Sonię, to myślę, że bez skrupułów walnąłby mu, ale tylko i wyłącznie po to, żeby on się obudził i w końcu poszedł po rozum do głowy. Żeby ten związek naprawdę wypalił i miał, miał sens.
Miałem ochotę na spacer z tobą.
Żeby Sonia zaufała na nowo Jankowi, musi wyraźnie czuć, że relacja między nim a Ulą zdecydowanie słabnie. I dostrzegam tutaj taki potencjał. Jesteś tutaj, żeby zapomnieć o Uli.
Nie.
Być może w końcu <laughs> wydarzy się jakiś przełom. Sonia marzy o szczęśliwym domu. Mam taką cichą nadzieję, że właśnie tym kochającym, czułym mężem będzie Janek, więc proszę Państwa bardzo serdecznie, żeby trzymać kciuki za tę relację.